Witajcie. Najpierw Słowo Boże z listu do Rzymian świętego Pawła. Bracia, my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Jeżeli bowiem przez śmierć, podobną do Jego śmierci, zostaliśmy z Nim złączeni w jedno, to tak samo będziemy z Nim złączeni w jedno przez podobne zmartwychwstanie. To wiedzcie, że dla zniszczenia ciała grzesznego dawny nasz człowiek został z nim współukrzyżowany po to, byśmy już dłużej nie byli w niewoli grzechu. Kto bowiem umarł, został wyzwolony z grzechu. Otóż, jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy. Bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. Słuchajcie, jest Wielki Tydzień, jest Wielki Wtorek. Niedziela Palmowa wprowadziła nas w taki niezwykły czas. Te dni poniedziałek, wtorek i środa przygotowują nas bezpośrednio do świąt paschalnych. Święta paschalne rozpoczynają się Wielki Czwartek, właściwie Wieczerzą Pańską, czyli Eucharystią, która będzie sprawowana wieczorem w naszych parafiach. To będzie pamiątka ostatniej wieczerzy i trzeba, żebyśmy wzięli udział w tej Eucharystii, abyśmy już tak po prostu się przygotowali, żeby nam nie przeszkodziło, żebyśmy wzięli udział w tej Eucharystii, bo tą Eucharystią, tą Wieczerzą Pańską rozpoczyna się święty czas, tak zwane Triduum Paschalne.
Triduum Paschalne to jest największe święta chrześcijańskie. Nam się nieraz może wydawać, że Boże Narodzenie. Nie. Oczywiście Boże Narodzenie to jest takie wspaniałe święto narodzin Jezusa. Bóg staje się człowiekiem, ale staje się człowiekiem Bóg po to, aby doświadczyło się, abyśmy doświadczyli zbawienia przez to, że ten właśnie Syn Boży, Jezus, który narodził się w Betlejem, składa swoje życie w ofierze za nas. I to, to jest jakby finał, wielki finał, ku któremu zmierza Jego życie, aby iść na Golgotę i tam umrzeć na krzyżu za nas. Ofiara Jego życia. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał. To jest ofiara miłości. I my przez cały Wielki Post przygotowujemy się, przygotowywaliśmy się, aby iść razem z Jezusem na Golgotę i uczestniczyć w tym wydarzeniu zbawczym. Najwa- bardzo ważnym dla nas, najważniejszym. Dlatego to są najważniejsze święta. I Wielki Czwartek, Wieczerzą Pańską się to wszystko zaczyna. Bo tak było wtedy. Jezus y, y, kazał uczniom przygotować Paschę. Tam w czasie tej wieczerzy bierze chleb i mówi, to jest ciało moje. Bierze kielich i mówi, to jest krew moja. I mówi, to czyńcie na moją pamiątkę. I teraz my mamy, mamy Eucharystię. W Piśmie Świętym jest to nazywane łamanie chleba w Dziejach Apostolskich. My nazywamy to Eucharystią, czyli dziękczynieniem. Eucharystia, Eucharystią to znaczy dziękczynienie. Dziękujemy za wielki dar Bożej miłości, za zbawienie. I się uobecnia, to jest ciało moje, to jest krew moja. Czynimy to na, na pamiątkę tego, no właśnie, wydarzenia. A potem Jezus idzie na Golgotę, ale najpierw idzie do Ogrójca i tam rozmawia z Ojcem i mówi, nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Tam jest pojmany, zaprowadzony przed Sanhedryn, czyli taką wysoką radę religijną Izraela. Tam jest przesłuchiwany i skazany na śmierć, ale potem trzeba, aby Piłat, który był namiestnikiem cesarza rzymskiego, zaakceptował, przyjął ten wyrok i żeby to on, jak ktoś mówi, podpisał wyrok śmierci, który został już podjęty przez, przez Sanhedryn. I tak się staje. Piłat y, Wyraża zgodę, niech tak będzie. Jezusa, Jezus jest ubiczowany, cierniem ukoronowany i dźwiga krzyż na Golgotę. Golgota to było miejsce straceń. Tam umierali złoczyńcy i on pośród dwóch złoczyńców jest przybity do krzyża i umiera, umiera na krzyżu za nas. Jest to jego ofiara życia. W tym czasie, gdy Jezus umiera, przynosili baranki Żydzi, bo zbliżało się święto Paschy i w świątyni jerozolimskiej, że tak powiem, wylewano krew z tych, zabijano, rytualne było zabicie baranka, a tymczasem ten baranek, o którym powiedział Jan Chrzciciel, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, wskazał na Jezusa. Ten baranek wisi na krzyżu i umiera. A w świątyni jerozolimskiej ludzie przychodzą z barankami, które potem będą spożywali w czasie wieczerzy paschalnej. Otóż dla nas cały Wielki Piątek jest takim dniem, w którym my towarzyszymy Jezusowi. W tym dniu nie odprawia się Eucharystii. W tym dniu natomiast jest możliwość adoracji w takiej specjalnej kaplicy, którą nazywamy nieraz ciemnicą, ale jest liturgia Męki Pańskiej, to nie jest Eucharystia. Na tej liturgii adorujemy krzyż. Jakby na nowo ten krzyż jest nam ukazany, odsłonięty. Odsłonięty. Mamy patrzeć na krzyż, patrzeć na oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, Jezus Chrystus, który umiera na krzyżu za ciebie. To jest taki szczególny dzień, w którym my jesteśmy wyciszeni. Możemy sobie przeczytać opis męki pańskiej z Ewangelii Jana. Zresztą ten tekst będzie czytany w czasie liturgii. I możemy jakby towarzyszyć Jezusowi. Nie będzie w tym dniu odprawiana droga krzyżowa, chociaż w niektórych miejscach, na przykład w Warszawie, na Starym Mieście, tam jest droga krzyżowa. Również w Rzymie takie drogi krzyżowe odbywają się, ale już po, po późnym wieczorem. Natomiast my możemy wziąć udział i trzeba, żebyśmy wzięli udział w liturgii, w liturgii Wielkiego Piątku, Męki Pańskiej. Następnego dnia Wielka Sobota, to jest dzień ciszy. Jezus jest w grobie. Przychodzimy, aby adorować, modlić się przy grobie, ale też przynosimy tak zwaną święconkę, czyli pokarm do poświęcenia. Pamiętacie, w zeszłym roku nie można było poświęcić, no właśnie, była ta obostrzona pandemia i po prostu no, W zeszłym roku święta tak się odbywały przez tego wirusa, który otrzymał koronę i pan demon, że tak powiem, zapanował nad sytuacją. Myślę, że w tym roku będzie inaczej, że będziemy mogli poświęcić pokarm i będziemy mogli wziąć udział w liturgii, która jest już po zachodzie słońca. To już nie jest Wielka Sobota, ale to już jest Wielka Noc. Rozpoczyna się Wielka Noc i to jest noc zmartwychwstania. Bowiem po zachodzie słońca w czasie tej liturgii my, że tak powiem, ma coś się dokonać. Ma się dokonać odnowienie przymierza chrztu, tak, albo odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Jest poświęcona woda chrzcielna i jest odnowienie poprzez takie akla-, taką aklamację. Wyznajemy wiarę, wyrzekamy się szatana i jesteśmy pokropieni wodą chrzcielną. W zeszłym roku tego nie było, ale w tym roku będzie. Tak myślę, że będzie. I cóż, bardzo Was zachęcam, abyście wzięli udział w tych wydarzeniach, zarówno w Wieczerzy Pańskiej, jak również w piątek w liturgii Męki Pańskiej i abyście wzięli udział również w wieczerzy, znaczy w liturgii Zmartwychwstania w sobotę po zachodzie słońca. A więc to już będzie, to już nie będzie sobota, tylko to już będzie Wielka Noc. Wielka Noc. Liturgia Zmartwychwstania. Tu można powiedzieć, to jest najważniejsza liturgia roku. Tu odnawia się, tu zwiastujemy, tu ogłaszamy, że Chrystus zmartwychwstał. Tak. Chrystus zmartwychwstał. Chrzest jest sakramentem przymierza. Trzeba pamiętać o tym, że chrzest jest sakramentem przymierza. Przymierza naszego z Bogiem. To Bóg zaprosił nas do przymierza. To słowo przymierze występuje w całej Biblii. Od czasów Noego Bóg zawarł z Noem przymierze po, po potopie. Abraham tak samo też był zaproszony przez Boga do przymierza i były związane z tym pewne obietnice, które dał Bóg Abrahamowi. Wreszcie było przymierze zawarte na Synaju. Bóg zawiera to przymierze z narodem, który wyprowadził z Egiptu i nazwał ten naród narodem świętym, jego szczególną własnością Boga.
Oczywiście był tam Mojżesz i tam naród wybrany otrzymał dekalog, przykazania. Wreszcie nowe przymierze to jest właśnie krzyż. Na krzyżu Bóg zawiera nowe przymierze już nie tylko z narodem wybranym, ale z ludzkością. I my, Kościół, jesteśmy ludem nowego przymierza. Tak. Jesteśmy w świecie ludem nowego przymierza. I e, przez chrzest, przez sakrament chrztu każdy z nas wchodzi w przymierze, wszedł w przymierze z Bogiem osobiście. Ten sakrament, który otrzymaliśmy jako małe dzieci, jak tylko żeśmy się urodzili, zostaliśmy ochrzczeni. Po prostu staliśmy się nowym ludem. Każdy z nas otrzymał nowe życie. Zanurzeni zostaliśmy w śmierci zmartwychwstania. Te słowa z listu do Rzymian, które zostały odczytane, szósty rozdział, mówią właśnie o tym, że umarliśmy razem z Chrystusem i zmartwychwstaliśmy razem z Chrystusem. Że, co, że ten stary człowiek w nas umarł, człowiek grzechu, a zmartwychwstał nowy człowiek, który żyje w Duchu Świętym, w mocy Ducha Świętego. Jeżeli, otóż, jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Myślę, że nad tym tekstem żeście się zatrzymali trochę w ciszy i przeczytali sobie raz, drugi. To jest, to jest całe nasza, nasze życie, nasze życie. To dotyczy nas. I te słowa usłyszymy, gdy będzie liturgia wielkanocna, właśnie wieczorem po zachodzie słońca w sobotę. Te wśród licznych czytań, które będą odczytywane, będzie ich więcej, będzie to czytanie z listu do Rzymian odczytane, ten, ten, ten tekst, który nas jakby wprowadza i ukazuje, co się dokonuje za chwilę. Odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Słuchajcie, my jesteśmy wspólnotą przymierza. To o tym sobie mówimy i po prostu e, tak jest. Gdzieś tam w latach początkowych wspólnoty e, odkryliśmy, że żyjemy w relacji przyjaznej między sobą, że są pewne więzi, one zaowocowały licznymi małżeństwami, które zrodziły się w naszej wspólnocie. Jest bardzo dużo małżeństw. Nawet więcej teraz tych małżeństw, przeważają małżeństwa.
Kiedyś byli studenci sami. I gdy ja zobaczyłem, że ci studenci są tak bardzo sobie przyjaźni, gdy są po prostu tak bardzo, no właśnie ze sobą, że po prostu i, i że przeżywamy jakąś taką też więź z Bogiem, przez Jezusa, z Ojcem. E, odkryłem, że jesteśmy obdarowani przymierzem w tej wspólnocie. Oczywiście my wszyscy uczestniczymy w przymierzu chrztu, ale jest coś takiego jak właśnie doświadczenie tu i teraz, w tej wspólnocie, w tym kościele, bo wspólnota jest kościołem. Tu i teraz doświadczamy jakiegoś szczególnej łaski, daru. I wtedy żeśmy to odczytali i określili. Przystąpiliśmy do przymierza. Powiedzieliśmy sobie tak, jesteśmy sprzymierzeni. Na początku to była grono ludzi, animatorów, potem się ono poszerzało, poszerzało. I, i to tak szło przez, aż doszło do tego, że na nowo, na nowo chcemy to przypomnieć, uświadomić sobie i chcemy teraz, gdy jest święta paschalne, chcemy na nowo to podjąć. Przyjdzie taki moment, gdy będzie zesłanie Ducha Świętego, pięćdziesiątnica, będziemy chcieli w całej wspólnocie odnowić nasze przymierze we wspólnocie. Tak. Będziemy chcieli sobie, sobie powiedzieć, wypowiedzieć te słowa, tak, przystępuję do przymierza, jestem w przymierzu, albo przystępuję do przymierza z braćmi i siostrami. A więc tworzymy pewną więź. Źródłem tego przymierza jest krzyż. Jezus Chrystus, który umarł na krzyżu i zawarł przymierze. Tu zawarte zostało przymierze między Bogiem a ludzkością. I my jesteśmy w tym. My jesteśmy w tym. Nasza przyjaźń z Jezusem, relacja żywej wiary, ale także nasza przyjaźń, która jest między nami, która się jakoś zaowocowała w naszych grupkach, w naszej wspólnocie, w taki czy inny sposób, po prostu jest przymierzem, jest przymierzem. I chcemy to po prostu to sobie powiedzieć. Na koniec chciałbym wam przypomnieć, w zeszłym roku, gdy ta pandemia tak mocno nami zawładnęła i spotykaliśmy się na Facebooku wtedy, wtedy były takie tygodniowe nawet rekolekcje. W Wielkim Tygodniu ja mówiłem różne takie słowa, konferencje i modlitwy. I wtedy, słuchajcie, przywołałem taki tekst, wiersz Norwida.
Krzyż i dziecko. Tak jest zatytułowany ten wiersz. Ten wiersz jakby odzwierciedla całą rzeczywistość, że tak powiem, śmierci i zmartwychwstania. To jest oczywiście poezja, ale jest to taka bardzo głęboka treść w tym, co... I my żeśmy sobie czytali, ja czytałem to, ukazując jakby, no właśnie, że my w tym jesteśmy. Chcę ten wiersz przywołać, przypomnieć i na koniec chcę go przeczytać wam jako takie zamknięcie tej konferencji i dopełnienie jakby w odniesieniu też do tego słowa, do tego słowa, które, które po prostu wam tutaj, tutaj żeśmy czytali z listu do Rzymian, szósty rozdział. Ale zanim to, to ten wiersz Krzyż i dziecko odczytam, to jeszcze chcę powiedzieć, że Tołstoj, Lew Tołstoj, pisarz rosyjski, na koniec swojego życia napisał taką książkę, taką bardzo ciekawą książkę pod tytułem Zmartwychwstanie. Może niektórzy z was czytali tę książkę. Chcę ją przywołać. Ta książka ukazuje w formie, powiedzmy, takiej powieści historię mężczyzny i kobiety, którzy doświadczają w swoim życiu zmartwychwstania. Można powiedzieć, doświadczają Paschy Jezusa, bo Pascha Jezusa ma być w nas Paschą, naszym przejściem ze śmierci do życia. I to jest pięknie ukazane w tej, ta powieść ukazuje. Warto tą książkę przeczytać. Zapamiętaj sobie Zmartwychwstanie Tołstoja. Może kiedyś ta książka znajdzie się w twoich rękach. Może ją sobie wypożyczysz, bo nie wiem, czy jest w twojej bibliotece. Ja mam ją. Niektórzy pożyczali ode mnie. Ostatnio ktoś mi oddał. Zmartwychwstanie Tołstoja. Ja to czytałem bardzo dawno. Niezwykła powieść, niezwykła powieść. I ciągle ją przypominam sobie, to, to wydarzenie opisane w tej, w tej powieści, jako taką, takie odniesienie, bo, bo tak, my możemy liturgicznie przeżywać śmierć i zmartwychwstanie, być na tych nabożeństwach i trzeba, żebyśmy bra- brali udział w liturgii. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielką Sobotę, a właściwie już Wielką Niedzielę, Wielkanoc i potem, i potem rezurekcja. Tak, to jest. Triduum Paschalne kończy się Wielką, Wielką Niedzielę nieszporami. Potem jest oczywiście poniedziałek wielkanocny i cały tydzień, oktawa zmartwychwstania, a potem cały okres aż do Pięćdziesiątnicy. To jest okres zmartwychwstania, okres wielkanocny. Tak, wielkie dziękczynienie, wielkie uwielbienie. Natomiast te trzy dni, trzy dni, które zaczynają się w czwartek wieczorem, a kończą właściwie w niedzielę wieczorem, nieszporami, to jest święty czas.
No i teraz posłuchajcie na koniec tego wiersza. Norwid, krzyż i dziecko. Ojcze mój, twa łódź wprost na most płynie. Maszt uderzy, wróć lub wszystko zginie. Patrz, jaki tam krzyż, krzyż niebezpieczny. Maszt się niesie wzwyż, most mu poprzeczny. Synku, trwogi zbądź, to znak zbawienia. Płyńmy, bądź co bądź, patrz, jak się zmienia. Oto wszerz i wzwyż, wszystko toż samo. Gdzie się podział krzyż? Stał się nam bramą. Gdzie się podział krzyż? Stał się nam bramą. Tak. Niech tak się stanie. Pozdrawiam was i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.